Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na taki oto makijaż przy użyciu najnowszej, już może nie takiej najnowszej, ale jednak najnowszej kolekcji od Glam Shopu Magenta 2023. Będzie paleta cieni, będzie paleta do twarzy, będą też inne nowości od Glam Shopu, korektor neutralizujący, bronzer, puder pod oczy i nowe pędzle. Stwierdziłam, że wszystko zbiorę w jednym odcinku, skoro wcześniej nie udało mi się nagrać testu palety, to w takim razie właśnie taki zbiorczy test nowości dzisiaj dla Was przygotowałam. Zrobiłam makijaż, jak widzicie, w takich różowych odcieniach, jest bardzo, bardzo różowo. Rzadko chodzę w takim różowym makijażu, więc będzie to miła odmiana. A ja dzisiaj pokażę Wam, jak z tą paletą się pracuje i dam Wam znać, czy mi przypadła do gustu. Zapraszam Was serdecznie na ten oto makijaż. Chodźcie bliżej, zaczynamy.
Never been this close to heaven. Never felt so.
Zaczniemy sobie od makijażu twarzy i dzisiaj nałożę podkład Lirene My Master. Ostatnio pokazywałam Wam go w odcinku z makijażem okolicznościowym. Kto jeszcze nie widział, to odsyłam Was do tego odcinka. Świetny podkład. I mam tutaj pędzle od Glam Shopu. Nowość, względna nowość, dopiero mogłam się zabrać za te <laughs> nowości. Więc mam pędzle nowe, nowe kształty, takie właśnie do konturowania. Było 6 pędzli, nie wiem, gdzie się podział jeden. Mam nadzieję, że go nie wyrzuciłam do śmieci, bo niestety też takie przypadki mi się zdarzają przy takiej ilości po prostu kosmetyków. Nałożę sobie podkład pędzlem najpierw, później pewnie doklepię gąbeczką i tutaj z tych kształtów bardzo fajny pędzel będzie nakładania podkładu. To jest pędzel T132, on ma dosyć taką dużą powierzchnię, jest ścięty. Z tego, co sobie patrzyłam, bardzo fajnie będzie właśnie przylegał do twarzy i tym pędzlem bezpośrednio będę nakładać go na twarz. Na twarzy mam oczywiście pielęgnację, krem nawilżający i krem z SPF-em. Bardzo lubię nakładać właśnie podkład pędzlem, ponieważ wtedy zużywamy i nakładamy tego produktu po prostu mniej. Już widzę, że pędzel jest bardzo fajny do tego celu. Łatwo się wszystko rozciera i użyłam naprawdę minimum produktu. Ten podkład troszeczkę już jest dla mnie zbyt ciemny, więc przeciągam go sobie też po szyi. Bardzo fajnie się podkład rozprowadza tym pędzlem, nie widzę tutaj żadnych problemów, pędzel jest naprawdę świetny. Może nie jest jakoś super miękki, bo jednak troszeczkę jak dotykam do skóry, no to czuję, że tutaj jest dosyć twardy, mówiąc w skrócie. Ja wolę na przykład pędzle do nakładania podkładu z taklonu chociażby, to włosie jest takie bardziej rozczapieżone. Akurat tutaj nie mam teraz takiego pędzla, ale zdecydowanie wybieram właśnie takie włosie. Niemniej jednak świetnie się naprawdę nakłada ten podkład, fajnie można uzyskać krycie i też zużywamy tutaj minimalną ilość produktu. Pięknie wygląda podkład nałożony tym pędzlem, bardzo mi się podoba. Jest cieniutka warstwa, wszystko jest ładnie przykryte. Teraz przejdziemy do korektora pod oczy. Natomiast mam tutaj od Glam Shopu taki korektor neutralizujący w odcieniu brzoskwiniowym, więc nałożę sobie odrobinę pod oczy. Ten korektor jest w takim kolorze brzoskwiniowym. Wygląda to tak.
Taka delikatna brzoskwinia. I tutaj końcówka druga jest z taką gąbeczką, którą możemy aplikować. Akurat ja takich końcówek, przyznam się szczerze, nie lubię za bardzo. Dla mnie to jest niezbyt higieniczne. W takim produkcie no ciężko będzie to nawet wyczyścić, mówiąc w skrócie, więc ja sobie nałożę pod oczy po prostu bezpośrednio z tego opakowania i doklepię zwykłą gąbeczką. Koncentruję ten kosmetyk właśnie tutaj od płatków nosa. Już widzę, że jest to bardziej taki kremowy produkt, on raczej nie będzie zastygający. No i na pewno jest różnica, zobaczcie, tutaj mi zostało, nie nałożyłam tego korektora, a tam jest ładnie zneutralizowane właśnie to zasinienie. Kosmetyk jest bardzo lekki, więc nie będzie przeciążał skóry. Dołożę sobie jeszcze odrobinkę. U mnie tych zasinień po prostu nie ma aż takich dużych, więc ja takich kosmetyków za bardzo nie używam, jak mam być szczera, prędzej na klientkach. Także tutaj już kwestię tego, czy chcielibyście zakupić taki kosmetyk, to oczywiście pozostawiam Wam. Na pewno jest lekka neutralizacja tego zasinienia, natomiast dla mnie nie uważam, że to jest jakiś niezbędny kosmetyk. Ja dzisiaj nałożę sobie korektor, który u mnie akurat sprawdza się świetnie. Jest to Kill Cover od CLIO, koreański korektor, doskonały korektor, świetnie kryjący i przyznam Wam szczerze, że zamówiłam sobie w różnych odcieniach ten korektor i zamierzam go wprowadzić do pracy na klientkach, bo nie dość, że ma świetne krycie, to jeszcze ma przepiękny kolor. Akurat tutaj ja mam odcień 4B0, to chyba Ginger. Natomiast jest dostępna taka pełna kolorystyka, 4 odcienie. No i zobaczcie, jak to kryje. Ten korektor ma po prostu fantastyczne krycie, a przy tym jest po prostu bardzo, bardzo lekki i daje ładne rozświetlenie okolicy pod okiem. Także jestem mega zadowolona z tego korektora i używam go właściwie odkąd dostałam ten korektor od drogerii Cosibella codziennie. Krycie jest po prostu fantastyczne tego korektora. No i nie obciąża okolicy pod oczami, nie wchodzi w zmarchy, także ja go bardzo lubię. Myślę, że jeszcze kod do Cosibelli działa, także zostawiam Wam wszystko w opisie, bo akurat teraz 10% na tę markę ode mnie macie. No i ten korektor też nie jest aż taki drogi, bo kosztuje chyba 68 zł, więc cena po zniżce 10% jakieś 62. Także cena nie jest też jakiegoś wysokopółkowego korektora, a uważam, że produkt godny uwagi, przepięknie wygląda w okolicy pod oczami. I teraz ocieplę sobie twarz, wykonturuję delikatnie produktami na mokro. I tutaj mam też moje ostatnie odkrycie i właściwie używam codziennie, jak mam być szczera, duo bronzerów Maffashion i też mam róże z tej kolekcji. Tak to wygląda. Są bardzo, bardzo fajne. Myślę, że będą wydajne i super się nakładają. I od nałożenia tych produktów użyję pędzla T134. On też jest super, właśnie taki ścięty, idealny do konturu. Także biorę sobie ten ciemniejszy odcień bronzera i wklepuję.
Or somewhere in between.
I tutaj trzeba uważać, bo ten produkt jest bardzo mocno napigmentowany. Wystarczy odrobina. No i też fajny pędzelek właśnie do nakładania mokrych produktów. Ładnie tutaj przenosi produkt, nie ściera się podkład. Co prawda ja zawsze i tak sobie rozcieram gąbeczką, także teraz też to zrobię. Oczyściłam sobie pędzel i teraz nałożę odrobinę różu. Naprawdę odrobinę, bo ten róż jest mocno napigmentowany i już widzę, że jest za dużo. A tak jak już Wam mówiłam we wstępie, chciałabym dzisiaj użyć też tej paletki Viva Magenta właśnie z tym odcieniem tutaj, także nie chcę przesadzać też z ilością różu. I tak już jest oczywiście za dużo, bo te róże właśnie są tak mocno napigmentowane, że to jest kosmos. I też fajnie wytrzymują w ciągu dnia. Teraz czas na puder pod oczy i tutaj mam nowość Woalka pod oko, właśnie też od Glam Shopu. Fajny taki bardzo jasny, bardzo jasny, żółciutki kolor, delikatna satynowa poświata i ten puder nałożę takim małym pędzlem, to jest pędzel O132. Myślę, że ten pędzel może się fajnie sprawdzić do nałożenia bazy, korektora pod oczy, a także właśnie do pudrowania okolicy pod oczami, tak żeby nic się nie zbierało. Osuszam korektor.
I could stare at you for 100.
Odrobinę tego pudru na całą twarz. To jest puder pod oczy, ale ja nie potrzebuję tutaj dużego utrwalenia. Często używam pudrów pod oczy na całą twarz. I teraz paluszkiem nałożę sobie odrobinę tego rozświetlacza z tej palety Viva Magenta. On jest taki różowy z taką żółtą poświatą. Nie jestem przekonana co do tego typu rozświetlacza, natomiast spróbujmy. Jest bardzo kremowy. No zdecydowanie na twarzy wypada dość różowo.
Every night.
Jeśli ktoś lubi bardzo delikatne rozświetlacze, no to myślę, że może mu się sprawdzić. Natomiast u mnie tutaj jest tego błysku zdecydowanie, dla mnie, tego błysku jest zdecydowanie za mało. I teraz tym pędzlem, którym nakładałam puder, dosłownie odrobina tego różu Magenta. Odcień bardzo mi się podoba, nareszcie to nie jest jakiś blady róż, bo teraz wszyscy małpują oczywiście róże Diora. I fajnie wygląda nałożony właśnie na ten rozświetlacz, bo od razu jest taka delikatna poświata. Przechodzimy do makijażu oczu i tutaj moją bazą będzie, as always, korektor Rimmel Multitasker. Teraz w trakcie przypomniałam sobie, że jeszcze mam ten kultowy bronzer od Glam Shopu, Opalenizna Instant. Jest to ten sam bronzer podobno, który jest w palecie. Także jeszcze tym pędzlem, którym nakładałam róż, dołożę sobie odrobinkę tego bronzera.
Cry 1,000 tears and I wouldn't let
Czas na makijaż oczu, to oczywiście paleta Magenta 2023. Paleta jest absolutnie przepiękna, bardzo mi się podoba, kolorystyka jest super. Wydaje mi się, że do właśnie takiej ciemnej oprawy oczu kolorystyka jest idealna. Na pierwszy rzut oka dla blondynek może być troszeczkę zbyt ciemna, mimo tego, że mamy tutaj jakieś jaśniejsze kolory, natomiast dużo jest takich ciemniejszych odcieni w tej palecie. No i zrobię sobie makijaż na żywioł, nie mam żadnego pomysłu, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak, żeby dzisiaj w spokoju też wyjść z domu, także bez jakichś tutaj specjalnych szaleństw. Zacznę sobie od cienia Pantone, który wydaje się być idealnym właśnie takim różem transferowym do zewnętrznego kącika. Cień jest super napigmentowany, ładnie się rozciera i staram się rozetrzeć ten cień do chmurki, tak żeby był jak najbardziej rozsmużony. Troszeczkę spróbuję tym bezpiecznikiem rozetrzeć.
Oh my God, what a time to be in love. Oh my God,
Ładnie tu się wszystko rozciera. Teraz mam taki malutki pędzel, też nowy, o 130, z tego co dobrze widzę. I tym pędzlem zrobię sobie kreskę. Nakładam cień o nazwie Magenta.
never been this close to heaven.
Nawet myślę, że troszeczkę go zmieszam z tym cieniem Arrogant.
Never felt something just like this. Ecstasy.
I teraz biorę taki ciut większy pędzel, to jest akurat pędzel Zoeva. I mam ochotę to po prostu rozetrzeć tym błyszczącym cieniem.
Fantasy. Somewhere in between.
Przepiękny jest ten cień. I właśnie do tego celu myślę, że nadaje się idealnie, ale też w mocniejszym makijażu w różach może fajnie wyglądać jako taki błysk na powiece. Ogólnie błyski są super, fajne dla powiek właśnie też przetłuszczających się, oprócz jednego. Cień Viva jest taki dosyć tłusty i mokry, nie bardzo lubię tę formułę, a pozostałe naprawdę mają bardzo ładną formulację, są drobno <clears throat> zmielone. I teraz paluszkiem nałożę sobie ten cień Viva. Doceniam to, odkąd mam krótkie paznokcie. Odkąd mam krótkie paznokcie, to zdecydowanie lepiej mi się pracuje z błyskami.
When I get tired,
I ten błysk roztarty palcem jest po prostu przepiękny. Natomiast jest dosyć ciemny.
I don't care the seasons change.
U góry dodam sobie jeszcze odrobinę cienia Bezpiecznik.
Every night and every day. 'Cause darling, there's nothing in this world I'd rather do.
Fajny, neutralny brązik. A w wewnętrznym kąciku wezmę różowy połysk. I tutaj taka zbita kuleczka.
Something just like this, ecstasy. Never been this close to heaven.
Myślę, że jeszcze odrobinę sobie przyciemnię ten makijaż, wymieszam sobie ten cień z tym różem. Spróbuję jeszcze troszeczkę tą kreskę rozetrzeć do góry.
Somewhere in between.
Or somewhere in between.
Lepiej to wygląda niż z tej strony. Troszeczkę mocniejszy jest ten zewnętrzny kącik. I dolną powiekę podkreślę sobie najpierw kredką w brązowym kolorze od Paese, ale dosłownie tylko w zewnętrznym kąciku nakładam kredkę. To samo z jednej i z drugiej strony. I teraz biorę malutki pędzel Hulu i biorę cień Arrogant i delikatnie sobie tę kredkę rozcieram. Łączę tak górę z dołem.
Seasons change. 'Cause darling, I'll stay, I'll stay, I'll stay right here with you.
I cieniem bezpiecznik jeszcze rozcieram. Muszę to troszeczkę wysmużyć. Teraz odrobina tego fioletu. Orchidea. Wygląda na to, że użyję dzisiaj wszystkich cieni z palety.
Never felt something just like this. Ecstasy.
Ładnie to się wszystko łączy. No i w wewnętrznym kąciku ten najjaśniejszy, błyszczący róż.
This is real or
I myślę, że tak ten dół mogę zostawić. Jest taki subtelny. Teraz na co dzień nie chce mi się już go poszerzać ani powiększać, żeby też nie był zbyt szeroki, bo będzie to po prostu źle wyglądało. Problem mam z linią wodną, bo wszystkie kredki przypadkiem wyniosłam niestety do studio. Także wezmę sobie konturówkę od Lamel. Zobaczymy, czy będzie się trzymała na linii wodnej, bo na ustach fajnie zastyga. Dołożę sobie jeszcze odrobinę różu, bo czuję, że teraz tego różu do makijażu mam po prostu za mało.
what a time to
I na wierzch dołożę sobie jeszcze odrobinę tego rozświetlacza. Myślę, że teraz do tego looku jednak on będzie fajnie pasował, tylko właśnie nałożony na wierzch, także nałożę go po prostu więcej. Na usta nakładam konturówkę od Charlotte Tilbury, dawno jej nie miałam, w odcieniu Iconic Nude.
Never been this close to heaven. I don't know if this is real or
Wpadłam na pomysł, żeby na środek ust nałożyć sobie właśnie tego różu z tego duo do twarzy.
somewhere in between. Oh yeah.
Zobaczcie, jak to wygląda. Przepięknie. Lubię taki efekt. To oczywiście nie każdemu musi się podobać ta konturówka, która jest dosyć mocno widoczna, ale ogólnie całość jest bardzo, bardzo różowa.
Yeah.
I tak wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że taka propozycja makijażu i ten odcinek przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy macie któryś z tych kosmetyków, jak Wam się sprawdzają. Powiem Wam wprost, że wszystkie produkty, które dzisiaj używałam, bardzo mi się spodobały. Pędzle są super, zwłaszcza właśnie do konturowania na mokro. Zwłaszcza te trzy przypadły mi do gustu, ten do nakładania produktów na mokro, tym, którym robiłam kreskę. Myślę, że możecie też świetnie sprawdzić na dolną powiekę, do ust, także taki multifunkcyjny pędzel. No i ten do nakładania pudru, różu, bronzera będzie po prostu fenomenalny, ma super kształt i jest bardzo, bardzo miękki. Nie ukrywam, że najbardziej chyba ze wszystkich tych kosmetyków Jaram się tą paletą cieni, która jest naprawdę bardzo, bardzo fajna, ma przepiękne kolory i myślę, że jest szansa, że z tą paletą może za jakiś czas pojawią się 3 makijaże, może 5, zobaczymy. Na razie czasu na taki odcinek nie mam, ale będzie czekała i myślę, że kiedyś na pewno taki odcinek się pojawi. Jeśli chodzi o duo do konturowania, tutaj zdecydowanie bardziej ten róż podoba mi się na wierzchu, bardzo ładnie wygląda, daje delikatne rozświetlenie, no i wpada właśnie w takie różowe tony, więc do takiego makijażu w różach po prostu będzie wyglądał świetnie. Teraz dopiero zauważyłam, że jestem cała upaćkana od cieni. Róż ma przepiękny kolor, nareszcie coś, co w odcieniu różowym bardziej mi pasuje niż jakieś jasne róże, które ostatnio wychodziły właściwie ze wszystkich marek na jedno kopyto, próbując udawać róż od Diora. Także bardzo się cieszę, że jest tutaj taki ciemniejszy róż, bo do mojej karnacji on zdecydowanie lepiej będzie wyglądał. Czy z tą paletą się jeszcze polubię tak na 100%, to nie wiem, bo jestem fanką bardziej takich szampańskich rozświetlaczy w złotych odcieniach, a różowych raczej używam dosyć rzadko, ale myślę, że takiego makijażu jest to strzał w dziesiątkę i bardzo fajnie właśnie taki rozświetlacz w różowym kolorze wygląda. Także dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy macie któryś z tych kosmetyków, jak Wam się podobał ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo. Pa, pa!